Czym się różni aplikacja mobilna od internetowej? Wyjaśnijmy to. Chcesz aplikację dla swojej firmy, ale nie wiesz, czy wybrać mobilną czy internetową? Sprawdźmy różnicę. Aplikacja mobilna to po prostu taka, którą instalujesz na swoim telefonie komórkowym. Działa znacznie szybciej, ma dostęp do aparatu GPS-a, może działać offline i ma wiele innych zalet dla użytkowników telefonu komórkowego. Aplikacja internetowa z kolei działa jedynie w przeglądarce. Nie musisz nic instalować, ale wymaga wiecznego połączenia z internetem i ma ograniczony dostęp do funkcji telefonu. Co prawda też możesz ją odpalić z telefonu komórkowego, aczkolwiek jest to dość wymagające dla użytkownika, ponieważ wymaga wejścia w przeglądarkę internetową, wpisania adresu, czekania, aż się załaduje. Umówmy się, nie wszyscy użytkownicy będą chcieli poświęcić czas, żeby to zrobić. A co jeśli chcesz mieć jedno i drugie? Flutter, z którego my korzystamy, pozwala stworzyć aplikację, która działa zarówno na smartfonach, jak i w przeglądarce na jednym kodzie. Tak więc płacąc za jedną realizację otrzymujesz aplikację na iOS-a, Androida i na przeglądarkę internetową. Szybciej, taniej i bez żadnych kompromisów. Chcesz taką aplikację? Napisz do nas.